Małgosia Tomaszewska gorzko o ślubie. Pierwszy raz padły takie słowa. Małgorzata Tomaszewska, znana twarz polskiej telewizji i mama dwójki dzieci, w najnowszym wywiadzie zaskoczyła szczerością w kwestii swojego życia uczuciowego, wygadała się na temat jej ślubu. Małgorzata Tomaszewska, kariera pełna sukcesów. Małgorzata Tomaszewska do niedawna była jedną z bardziej rozpoznawalnych twarzy telewizji polskiej, ale jej przygoda z mediami zaczęła się już w dwa tysiące czternastym roku na antenie Polsatu, gdzie zdobyła sympatię widzów jako pogodynka. Swoją pogodową karierę zakończyła w dwa tysiące szesnastym roku, by dwa lata później dołączyć do zespołu Pytania na śniadanie, popularnego programu śniadaniowego, z którym pożegnała się w zeszłym roku. Małgorzata Tomaszewska, była prowadząca Pytanie na śniadanie, nie jest już związana z Telewizją Polską. Biuro prasowe spółki przekazało preserwisowi, że Tomaszewska nie współpracuje już z T V P. Jednocześnie telewizja podkreśliła, że nie była ona nigdy jej pracownicą, czytaliśmy w niedawnym oświadczeniu. W ostatnich miesiącach również jej życie prywatne nabrało nowego wymiaru. Urodziła córeczkę, Laurę, a z poprzedniego związku ma również siedemletniego syna, Enzo. Małgorzata Tomaszewska wreszcie pokazała swojego partnera. Choć związek Małgorzaty Tomaszewskiej i Roberta trwa od kilku lat, para przez długi czas unikała rozgłosu. Z Małgosią są w związku od dwóch lat. Dwa poprzednie, nieudane małżeństwa nauczyły ją, by chronić prywatność. Nigdy z nim nie pojawiała się publicznie i tak ma zostać. To jest dla nich najlepsze, mówiła kiedyś informatorka Świata Gwiazd. Małgosia jak na razie nie zadebiutowała z ojcem swojej córeczki na salonach. Tylko raz paparazzi złapali ich na zdjęciach w Sopocie, i to dwa lata temu. Na razie nie spieszy się im do ślubu, ale na ściance raczej ich już nie spotkamy, mówiła nasza informatorka. Ostatnio jednak Tomaszewska po raz pierwszy pokazała fanom ich wspólne zdjęcie. Małgosia Tomaszewska gorzko o ślubie. W rozmowie z portalem Jastrząb Post, Tomaszewska zdradziła, że ślubu z Robertem na razie nie będzie. Powód? Prozaiczny, ale znaczący, zwyczajnie brakuje jej czasu na zaplanowanie ceremonii.
Nie, nie znalazłam czasu. Co więcej, powiem, nie dość, że nie znalazłam w kalendarzu, to jeszcze nie znalazłam w głowie tego czasu, żeby w ogóle o tym na spokojnie pomyśleć. Nie wiem, jak to będzie, czas pokaże. Ale to chyba bardziej on nie znajduje na to czasu, więc jesteśmy w podobnej sytuacji. Nie ma parcia żadnej ze stron, przyznała. Macierzyństwo i praca w telewizji, to życie na pełnych obrotach. To wszystko sprawia, że organizacja ślubu schodzi na dalszy plan, pomimo zawodu ze strony fanów prezenterki.